Oblicz, ile moli substancji znajduje się w zero przecinek jeden decymetra sześciennego roztworu o stężeniu zero przecinek jeden. Wynik podaj z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Mamy objętość roztworu równą zero przecinek jeden decymetra sześciennego oraz stężenie molowe równe zero przecinek jeden mol na decymetr sześcienny. Wzór na stężenie molowe jest to N przez V, czyli liczba moli przypadająca na jeden decymetr sześcienny. Z tego N równa się Cm razy V, bo to się wyprowadza z tego wzoru. Jeżeli mamy N, to jest to Cm razy V. Zatem N będzie równe Cm zero przecinek jeden mol na decymetr sześcienny razy V zero przecinek jeden decymetra sześciennego. I zauważ, tutaj decymetry sześcienne się skracają. N zostaje zero przecinek jeden razy zero przecinek jeden, czyli mamy zero przecinek zero jeden mola. To zadanie możemy również policzyć z proporcji. Jeżeli mamy stężenie molowe równe zero przecinek jeden mola w jednym decymetrze sześciennym, to skoro mamy naszą objętość zero przecinek jeden decymetra sześciennego, to po prostu liczymy x, czyli x równa się zero przecinek jeden decymetra sześciennego razy zero przecinek jeden mola przez jeden decymetr sześcienny. I mimo że tu jest jeden, zawsze to zapisujemy, ponieważ musimy skrócić jednostki. Wiadomo, jak dzielimy przez jeden, to zawsze będzie ten sam wynik, co jest w liczniku. Natomiast zwróć na to uwagę, zwróć uwagę na jednostki. Czyli znowu zero przecinek jeden razy zero przecinek jeden, czyli mamy x równe zero przecinek zero jeden mola. Czyli ta jedna setna mola znajduje się w jednej dziesiątej decymetra sześciennego.